So what do you think happens when you die?
Jak ci się wydaje?
Speaking for myself?
Z moją osobą?
Speaking for yourself.
Z twoją.
Myself.
Z moją osobą.
Myself.
Moją osobą.
That's the problem.
W tym sęk.
That's the whole problem with the whole thing.
W tym właśnie cały kłopot.
That word.
W słowie osoba.
Self. That's not the word.
Ono nie pasuje.
That's not right.
Czegoś takiego nie ma.
That isn't. That isn't. How did I forget that?
Kiedy to zapomniałam?
When did I forget that?
Jakim cudem?
The body stops a cell at a time, but the brain keeps firing those neurons.
Ciało staje komórka po komórce, ale neurony w mózgu wciąż pracują.
Little lightning bolts like fireworks inside, and I thought I'd despair, feel afraid, but I don't feel any of that.
Małe pioruny trzaskają jak fajerwerki. Spodziewałam się rozpaczy i strachu, ale ich nie czuję.
None of it.
Zupełnie.
Because I'm too busy.
Jakbym była zajęta.
I'm too busy in this moment.
Głowę zaprząta mi to, co sobie przypominam.
Remembering. Of course.
No jasne.
I remember that every atom in my body was forged in a star.
Przypomina mi się, że każdy mój atom narodził się w gwieździe.
This matter, this body is mostly just empty space after all, and solid matter, it's just energy vibrating very slowly, and there is no me.
Że ciało to w gruncie rzeczy pusta przestrzeń, a ciała stałe to tylko powolne drgania energii. Nie ma żadnej mnie.
There never was.
Nigdy nie było.
The electrons of my body mingle and dance with the electrons of the ground below me and the air.
Elektrony mojej istoty mieszają się z tymi w ziemi i w powietrzu.
I'm no longer breathing.
Już nie oddycham.
And I remember
I przypominam sobie, że nie ma miejsca, w którym to się kończy, a ja zaczynam.
there is no point where any of that ends and I begin. I remember I am energy, not memory, not self.
Przypominam sobie, że jestem energią, nie wspomnieniami ani osobą.
My name, my personality, my choices all came after me.
Imię, osobowość i wybory nadeszły po mnie.
I was before them and I will be after, and everything else is pictures picked up along the way.
Istniałam przed nim i będę później. Cała reszta to tylko obrazy zebrane po drodze.
Fleeting little dreamlets printed on the tissue of my dying brain.
Ulotne, króciutkie sny, widoczne na obumierającej tkance.
And I am the lightning that jumps between.
A ja to prąd krążący między nimi, energia napędzająca neurony.
I am the energy firing neurons, and I'm returning.
I wracam.
Just by remembering, I'm returning home.
Przypominając to sobie, wracam do domu.
It's like a drop of water falling back into the ocean,
Jak kropla wody wpadająca do oceanu,
of which it has always been a part.
którego zawsze była częścią.
All things.
Wszystko nią jest.
A part. All of us.
Każdy z nas.
A part. You, me, my little girl, and my mother and my father.
Ty, ja, moja córeczka, mama i tata. Każdy, kto kiedykolwiek żył, każda roślina, zwierzę, atom, gwiazda i galaktyka.
Everyone who's ever been, every plant, every animal, every atom, every star, every galaxy, all of it. More galaxies in the universe than grains of sand on the beach, and that's what we're talking about when we say God.
Więcej galaktyk we wszechświecie niż ziaren piasku na plaży. To właśnie mamy na myśli, mówiąc Bóg.
The One, the cosmos, and its infinite
Jednie kosmosu i bezkres snów.
We are the cosmos dreaming of itself.
Jesteśmy kosmosem śniącym o samym sobie.
It's simply a dream that I think is my life every time.
Śni mi się coś, co uważam za swoje życie.
But I'll forget this.
Ale zapomnę je.
I always do.
Jak zawsze.
I always forget my dreams.
Bo nie pamiętam snów.
But now, in this split second, in the moment I remember, the instant I remember, I comprehend everything at once.
Ale w tym ułamku sekundy, gdy tylko to sobie przypominam, rozumiem wszystko naraz.
There is no time.
Nie ma czasu i nie ma śmierci.
There is no death. Life is a dream.
Życie to sen.
It's a wish.
Życzenie.
Made again and again and again and again and again and again and on into eternity.
Wypowiadane znowu, znowu i znowu po nieskończoność.
And I am all of it.
I to ciągle ja.
I am everything.
Jestem wszystkim.
I am all. I am that I am.
Jestem, która jestem.